Cześć, dzisiaj widzimy się w tym miejscu, a nie innym, ale wciąż jesteśmy u mnie w mieszkaniu. Słuchajcie, skończyłem wczoraj, zdaje się, trzeci tom Anioła Nocy Brenta Weeksa, czyli Poza e, Cieniem. Historia Kylara naprawdę, naprawdę mnie wzruszyła, zaciekawiła, zaintrygowała i wzbudziła jeszcze na pewno kilka innych emocji, ale przede wszystkim zaciekawiła, ponieważ jest ona opisana w tak, można powiedzieć, typowy dla autora sposób, ale jednocześnie przez to wszystko tak mm, niecodzienny, czy po prostu umiejętny sposób, że ciężko jest wobec tej powieści po prostu przejść obojętnie. I tu już mówię tak naprawdę, jakby postaram się, żeby to była recenzja tego tomu, ale no, siłą rzeczy będę odnosić się do całości. Trzeci tom, który jest, wydaje mi się, tomem najlepszym ze względu na to, że po prostu wszystko, wszystko nabiera takich już, jakby jeżeli nabrało rumieńców w części drugiej, no to w części trzeciej już te rumieńce zostają spalone. Więc jest to o tyle najlepsza część, że jest to część finałowa, gdzie wszystko się, wszystko się dzieje naraz i wszystkie te wątki, które powinny być skończone, są kończone. Odniosę się na samym początku tej recenzji do tytułu filmu, który Wam wrzucam. Dlatego uważam, że, znaczy jeszcze nie wiem, jak to <laughs> nazwę, na, na, nazwę dokładnie, ale dlatego uważam, że tutaj powinno się coś jeszcze wydarzyć. Dlaczego to już koniec? Dlaczego to tak krótko trwało? Tu powinno być więcej rzeczy mm, wplecione. Po kolei. Po pierwsze, oczywiście nie znaczy to, że to jakby, nie zrozumcie mnie źle, książka wcale na tym nie straciła, jakby to by, tu by dało się zrobić po prostu więcej. Tutaj były trzy tomy e, napisane, ja nagrałem trzy filmy, znaczy teraz nagrywam trzeci i jak najbardziej okej, ale po prostu momentami tak bardzo mi to przypomina Malezjańską Księgę Poległych i Koło Czasu. Przede wszystkim te dwie książki i jestem pewien, że Brent Weeks <laughs> musiał w jakiś sposób albo świadomie, albo nieświadomie czerpać jakby, może nawet nie tyle inspirację, ile jakąś taką, wiecie, bazę myślową z tych, albo z jednej, albo z drugiej, albo z jednego pana, albo drugiego pana, nie wiem. Natomiast yy, odnosząc się właśnie do tytułu tego filmu, moim zdaniem tutaj yy, były, były takie możliwości tego, żeby zrobić z tego coś większego, żeby zrobić z tego um, sagę. Znaczy może nawet nie tyle sagę, ile co najmniej napisać jeszcze dwa tomy. Coś, co w Czarnym Pryzmacie się udało i wydaje mi się, że to też może kwestia po prostu na pewno pomysłu, bo wiadomo, że pomysłu, ale może też takiej chęci, że Czarny Pryzmat powstawał jednak w takich, a nie innych warunkach i wyszło tak, a nie inaczej, że tych tomów powstało więcej. Tutaj tych tomów jest mniej, ale bez problemu dałoby się tutaj napisać, tak mi się przynajmniej wydaje. Dajcie znać, co sądzicie w komentarzu, czy waszym zdaniem też tutaj dałoby się napisać zdecydowanie więcej książek niż tylko te trzy, że Anioł Nocy mógłby być trylogią, znaczy jest trylogią, ale mógłby nią nie być, mogłoby być tych książek więcej. Dajcie koniecznie znać. W każdym razie ja tego nie traktuję jako wadę, absolutnie, tylko chciałem po prostu zauważyć fakt, który dla mnie jest bardzo ważny, ponieważ to, co dzieje się w tym tomie, tu jakby klasycznie w, jakby w ostatniej części, w ostatniej książce serii, czy to trylogia, czy nie, która ma mało części, tak powiedzmy do pięciu, czy, czy nawet mniej często. Często jest tak, no naj, najczęściej w trylogiach, często jest tak w tego typu publikacjach, że w tym trzecim tomie, no mimo wszystko mamy najwięcej właśnie nadźgane najważniejszych elementów, dlatego ten ostatni tom często jest najlepszy. Tak jak powiedziałem na początku, tak samo jest tu tutaj. Z tym, że tak jak powiedziałem, duża część z tych wątków miała możliwości, po prostu tak to nazwijmy, miała możliwości tego, żeby pójść dalej, żeby coś było z tym zrobić więcej, albo napisać może do kontynuacji. Ja bym się nie zdziwił, gdybyśmy mogli przeczytać niedługo, znaczy może gdybyśmy mogli przeczytać niedługo, to bym się zdziwił, ale gdyby Brent Weeks nagle zakomunikował, że chce zabrać się za kontynuację Anioła Nocy albo cokolwiek w tym stylu. Uwierzcie mi, żeby się dało. Co do samej książki, tak naprawdę powiedziałem najważniejsze rzeczy, o który, na których mi zależało. Natomiast co do samej książki, powiem wam tak, Brent Weeks jest, ma niesamowity talent do wzbudzania po prostu ciekawości. Ja pomijam fakt, że dla mnie końcówka drugiego tomu zakończyła się w taki sposób, że jednocześnie chciałem autora zamordować, dlaczego mi to robi, a z drugiej strony bardzo się ucieszyłem, bo, bo wiedziałem, że trzeci tom będzie, będzie bardzo dobry na pewno i, i mega mnie przede wszystkim zaintrygowało to, o czym będzie ten tom, jak to wszystko się rozwiąże, o co w ogóle chodzi tak naprawdę. Więc jak najbardziej na plus. I, i w ogóle to mieszanie, wiecie, jeżeli czytacie pierwszy tom, drugi tom i tak naprawdę w trzecim albo kolejnym dowiadujecie się wszystko to, o czym czytaliście przed chwilą, nie jest tym, co wam się wydawało, że jest, no to tylko świadczy moim zdaniem o klasie autora. Oczywiście nie wszyscy to lubią, niektórzy jakby lubią mieć jakąś taką względną pewność co do tego, co czytają i gdzie się znajdują w danym momencie, ale myślę, że gdy ma się tak mało czasu na to, żeby jednak faktycznie jakoś tam czytelnika sobie żeby sobie czytelnika upodobać do swojej osoby, no to tego typu rozwiązania, czyli zaskakiwanie ciągłe e, czytelników, czy burzenie ich jakiegoś takiego e, postrzegania rzeczywistości, którą samej wykreowaliśmy jako autorzy, e, wydaje mi się, że jest świetnym sposobem, żeby takiego czytelnika po prostu zostawić przy sobie i być ciekawym, co będzie dalej, bo e, ja byłem bardzo ciekaw po drugim tomie, co się tu stanie i powiem szczerze, że może nie połknąłem tej książki, może nie połknąłem Poza Cieniem, ale czytało mi się to tak dobrze, że ja też nie chciałem tego połykać. Mimo wszystko. Ja teraz ostatnio większość czasu, jak czytam, to czytam w pracy e, i jak wracam do domu, to mi się nie chciało, ale też z drugiej strony gdzieś tam e, z tyłu głowy miałem, że nie śpieszyć się tak, żeby to wszystko już skończyć teraz czytać, bo już jak przeczytasz, no to już będziesz miał przeczytane. No nie odkryłem Ameryki, ale tak jest, wiecie, o co mi chodzi na pewno. E, Nie chcę się jakoś bardzo rozwodzić, bo tu nie do końca jest o czym, nie chcę wam absolutnie spoilerować, dzieje się dużo, dzieją się rzeczy, których się spodziewaliśmy, ale większość czasu jednak dzieją się rzeczy, których się totalnie byśmy nie spodziewali. I powiem szczerze, że gdybym zaczął, i to jest chyba ważna informacja, gdybym zaczął moją przygodę z Brentem Weeksem od właśnie trylogii Anioła Nocy, a jak wiecie, zacząłem od Czarnego Pryzmata, jestem przekonany, że sięgnąłbym po Czarnego Pryzmata, gdybym zaczął od tego. Jestem przekonany i jakbym, jakbym tego Czarnego Pryzmata odebrał, wydaje mi się, że bardzo podobnie jak to, to mi się wydaje ma trochę bardziej ciekawe historie, bardziej takie ciekawe, można powiedzieć, może nie tyle postacie, bo jednak postacie w Czarnym Pryzmacie znamy lepiej, bo jest więcej tomów, ale jest tutaj dużo więcej takiego, takiego nazwijmy mięsa, takiego czystego, mocnego, wiecie, takiej czystej treści, czystych takich mocnych pomysłów i takiej fantastyki, którą, fantazy, którą ja osobiście lubię najbardziej. Więc wydaje mi się, że gdyby trylogia Anioła Nocy doczekała się jakiejś kontynuacji, nie ma co myślę na to liczyć, ale gdyby się doczekała, to na pewno byłoby to z mojego punktu widzenia ciekawsze niż e, czarny, czy czarny pryzmat. E, nie czarny pryzmat, bo czarny pryzmat to oczywiście jest Powiernik Światła. Oczywiście chodziło mi o Powiernika Światła, tam wcześniej też się myliłem, ale nieistotne, wybaczacie mi. E, słuchajcie, tyle. Nie będę przedłużać. Poza Cieniem świetne skończenie tej trylogii, tak musiało być.
Tak musiało być, bo gdyby tutaj nie wydarzała masa, wiecie, gdyby nie były nadźgane szpilki różnych ciekawych wydarzeń, to, to nie byłaby ta sama trylogia, co jest z tym, wiadomo. Plus to nie byłby Brent Weeks. Więc jak najbardziej jedna z lepszych, myślę, trylogii, jakie czytałem w życiu. Zdecydowanie. Fakt faktem, że ja tych trylogii nie czytałem jakoś bardzo dużo. Nie oszukujmy się, ale na pewno top, to, topka moich trylogii, które w życiu przeczytałem na sto procent, więc jeżeli dotrwaliście, ja z tym też mam problem, bo jeżeli ja wiem, że wy dotrwaliście do tego, żeby obejrzeć recenzję od tej książki, to jestem pewien, że wy przeczytacie tą książkę, ale i też zdaję sobie sprawę z tego, że teraz trafiam do mniejszości z was, bo jednak musieliście przeczytać pierwszy tom, a później musieliście przeczytać drugi tom. I dopiero teraz pewnie obejrzycie to wideo. W każdym razie, drogi czytelniku, jeżeli należysz do tej mniejszości, która te dwa tomy zgłębiła em, i zastanawiasz się odnośnie trzeciego, no to to tylko tyle mam Ci do powiedzenia. No a jeżeli już przeczytaliście, bo to wyszło już jakiś czas temu, cała trylogia, jeżeli to już przeczytaliście, no to dajcie znać bezspoilerowo oczywiście w komentarzu, co sądzicie, czy jesteście podobnego zdania, co ja, podobnej opinii i czy również uznalibyście, że przede wszystkim, czy uznalibyście, że trylogia Anioła Nocy nie dość, że zasługuje, to pretenduje do tego, żeby stworzyć z niej coś więcej. Dajcie znać w komentarzu. Widzimy się, mam nadzieję, w październiku. Znaczy w październiku na pewno się zobaczymy, słuchajcie. Więc, więc tyle. Tak jest. Trzymajcie się i do zobaczenia.